Siemano widzowie, siemano. Dzisiaj będziemy robili przeróbkę świnki Peppy. No to zaczynamy. 3, 2, 1.
Pan Kościste Nóżki.
Są nóżki.
Peppa bawi się domkiem dla lalek.
No, no git, no chata, no taka gites.
George też się bawi.
<laughs>
Ale jak wejdą?
Peppa urządza herbatkę dla rodziny lalek.
Proszę, George, ja jestem mamą i tatą, a ty możesz być dziećmi.
A ty jesteś z lewem. A ty z herbatą.
Dzieci, za chwilę herbata.
Aha.
Musicie umyć ręce.
Ale nie mamy, nie wiem gdzie iść. Dobra, idziemy.
George wkłada lalki do łóżka.
Papa.
No to kacha.
George, czemu kładziesz dzieci do łóżka? Przecież mają przyjęcie.
Są chore.
George lubi kłaść lalki spać.
Dzieci, proszę, zejdźcie na dół, bo nie dostaniecie ciasta.
A jesteśmy chore.
George nie słucha. Jest zbyt zajęty układaniem lalek do snu.
Mhm.
George, jeżeli chcesz się ze mną bawić w domek dla lalek, to pomóż mi przy herbacie.
Ale jak?
Proszę, George, napełnij imbryczek wodą.
Dobra, idę przynieść herbatę.
Dzieci, zejdźcie natychmiast na dół.
Nie chce nam się.
Mamo, schodzimy, schodzimy.
O nie, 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 my tego nie powiedzieliśmy.
George napełnia imbryczek wodą.
Z lewu.
O!
Pan...
George znalazł pająka w zlewie.
Pająca.
George chce, żeby pająk był jego przyjacielem.
O!
Uważaj, jestem lekki. A może teraz chcesz zostać moim przyjacielem? Ja zostanę.
George lubi pająka.
Nie lubię cię.
Pająk lubi George'a.
Okej, no to won idziemy robić.
Peppa uwielbia bawić się w przyjęcia.
No, no, no.
Gdzie są czekoladowe ciasteczka, tatusiu? Wczoraj jeszcze było ich dużo. O, przepraszam, mamo.
Wczoraj je ty zjadłaś, mamo.
Pewnie musiałem wszystkie zjeść. Ho, ho. <laughs> Niedobry tatuś.
Ty sam jesteś niedobra. Dobra, idziemy zrobić pranka, ja?
George kładzie pająka do łóżka.
Na Pepie. Okej.
Papa.
Rozumiesz, nie?
George, co ty robisz? Miałeś mi pomagać przy przyjęciu.
Prank! Ha, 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 ha.
Pomocy!
Haha, dobrze zrobiliśmy pająku.
Tato, w mojej sypialni jest pająk.
O, nie bój się, Peppo.
Nie ma tu rur.
Proszę, tato, zabierz go.
Dobra, ale mi pokaż, gdzie jest.
O, bez paniki.
Dobra, ale jak w umywalce to cię...
Witaj, George.
Siema.
Widziałeś pająka?
No jeszcze jest w rurze od zlewu.
Proszę, tato, zabierz go.
Ale go tu nie ma.
Naprawdę nie ma się czego bać, Peppo. Pająki są bardzo, bardzo małe i nie zrobią ci krzywdy.
Bardzo niedobre i wielkie.
Nie martw się. Tata zabierze go z sypialni. Wow, ten jest dość duży.
Tam jest naprawdę mały.
Zawołam mamę świnkę. Mamo świnko!
Sam sobie radź sprawę. Ej, no siema.
Witaj, panie chude nóżki.
Nie jestem chude nóżki.
Peppa zrobiła się trochę odważniejsza.
Jestem pan stary nóżki.
Podoba mu się w moim domku dla lalek.
No może na chwilę do zlewu.
Cześć, dzieciaki. Słyszałam, że znaleźliście małego pająka. Zabiorę go z sypialni, żebyście mogli się bawić. Mamo, on ma na
A to już nieważne.